Witajcie widzowie, z tej strony Foxy Green. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. O, Oli nie chce się przywitać z widzami, ale też was pozdrawia poza odcinkami. Bardzo ciepło was pozdrawia. Okej, to jest bez dźwięku jakby co sobie. Mam Supercell I D jakby co zdobyłem. Udało mi się zrobić efekt. Okej, teraz będzie lepiej. Mogę wam pokazać na szybko, muzyka taka jest. No i tutaj mam takie po prostu takie postacie. Ja trzydzieści dziewięć ostatnio tika sobie zdobyłem. I mam wszystkie mutacje gemów zadymiarzy. Nie mam wszyst-, nie mam czterdzieści? Czekaj, ja pamiętałem, że doszło trzydzieści mutacji. Doszło jeszcze dziesięć? Hmm. Okej, robiłem sobie jajka z wczoraj jeszcze, dziś. No i tutaj Mateusz X pisał, tutaj sobie to jest chyba fan lub moje drugie konto. Tak, to było moje drugie konto. Tego nie, tego nie wiem, kto to jest, Krystian jakiś. Na, nasze dziesięć jaj i piętnaście gemów. Okej, wejdę sobie na, i dzisiaj pokażę wam moje dwa konta, trzy na trzy, trzy. I wejdziemy na Foxy Green teraz, bo na Foxy Green muszę wam coś pokazać. No,
Time to move to the boombox groove.
jeśli ktoś w moim widzach jest jakiś, który, który dzisiaj może pisać jakiś sprawdzian, to e, pamiętam, że dzi-, dzisiaj chyba piszą sprawdziany ósmoklasistów. To właśnie trzymam kciuki za widzów, żeby zdali. Też trzymam kciuki. Ja, ja was zawsze wspieram wszystkim, nawet nie wiem w czym, ale i tak wspieram.
Let the saving begin!
Tutaj mam słabe konto. Jeszcze tu pozdrawiam Baroksa i D R M K. Pozdrawiam go. Pozdrawiam Kapixa. I już nie muszę nikogo. Okej, zagrajmy sobie. Odświeżmy sobie jak na poprzednim koncie. I nie mogę się dołączyć do klubu w ogóle mojego. A, dlatego... Dlatego wejdę i zagrajmy jedną gierkę. Okej, jakby co, niedługo wlatuje. Wiecie, dowiedziałem się od Toriego, że niedługo w-, niedługo wlatuje strój.
Skiny, ja mówię na nie stroje, przebrania, skiny. Jak to wygląda? Ile bazów jest?
Another day, another life saved. I'm gonna have to write you up. Certified lifesaver!
Okej, pokonali. No, chyba drugi odcinek z FNAFa w Brawl Stars.
Don't mess with the whistle.
Fajnie, fajnie.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Okej, chodźmy tutaj teraz. Będzie chyba krótki odcinek.
I'm gonna have to write you.
Zginęliśmy! Nie będę mówił. Ale dobra, mamy misji.
Only a fool messes with my pool.
No i niedługo kończy się ten sezon z Godzillą. A ja mam dostępne jaja za jutro będzie odcinek z eventu Godzilli, tam gdzie będziemy grali w Godzillę. Okej, wejdźmy sobie nie na to. A na knockout wejdźmy. Okej, pozdrawiam widzów. Jak drugi raz, jeśli macie na przykład w tym sprawdzian jest
Stand back. Trained professional here.
ale dajmy spray sobie. Pyk,
Teamwork for the win! Yeah, go first.
Okej.
I'm gonna have to write you up.
M kontra Power Ranger, czerwony Power Rangers Pro. No i przegraliśmy pierwszą rundę, ale możemy wygrać dwie.
Brock is O P. Stupid.